Z uwagi na mnogość spraw, które będziemy chcieli w przyszłym roku zrealizować w ramach różnych naborów wniosków, w ramach różnych projektów, które składamy teraz, wnioski o dofinansowanie, w tym unijnych, z K P O, tych środków kolejowych, prawdopodobnie będziemy liczyli się z tym, że będą tutaj prowadzone zmiany i te dochody, dochody, jak również wydatki, mam nadzieję, będą znacznie zwiększane. Nie, ja, ja przez... Tak, tak. Jak Państwo już widzieliście w projekcie uchwały, to, to tutaj poprosiłem Panią Skarbnik i Pana Dyrektora Kulmę o takie zestawienie dwadzieścia cztery versus dwadzieścia pięć. Tutaj ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest wykonanie już budżetu według stanu na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego, trzysta czternaście milionów dochodów ogółem, natomiast planowane dochody na <clears throat> przyszły rok to jest trzysta jedenaście, niecałe trzysta dwanaście i takie wyjaśnienie takie ogólne. W zeszłym roku mieliśmy w dochodach ujętą kwotę pomocy dla obywateli Ukrainy w kwocie pięciu milionów złotych. Ona zwiększyła tą pulę dochodów o pięć milionów, a w tym roku już tej puli samorządy nie dostały. Także gdyby ta pomoc była, to pewnie bylibyśmy na troszkę wyższym poziomie niż dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. I tutaj macie Państwo w podziale na poszczególne działy i kategorie budżetowe. Nie będę tego szczegółowo omawiał. I tutaj jest... Yy, dobra. O. To jest ciekawy slajd, bo on pokazuje bardzo dużą zmianę, która nastąpiła w, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak Państwo wiecie, została, weszła w życie nowa nowelizacja ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego pana ministra Domańskiego. I ogólnie takie najogólniejsze założenie jest takie, że samorządy mają dysponować bardziej realną, bardziej realnymi środkami pochodzącymi z wpływów podatkowych czy od dochodów, które generują je, jego mieszkańcy. Natomiast ta kwota w subwencji powinna być stosownie zmniejszona, czyli chodzi generalnie o zmianę filozofii na taką, żeby usamodzielnić samorządy, dać im więcej pieniędzy według potencjału dochodowego ich mieszkańców i zmniejszyć te wyrównania centralne, żeby uelastycznić te budżety. I to bardzo dobrze widać na naszym przykładzie. Zobaczcie Państwo, jeżeli chodzi o subwencje, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sto trzydzieści cztery miliony, w dwudziestym piątym to jest trzydzieści pięć milionów, to jest prawie sto milionów złotych mniej subwencji. Natomiast zobaczcie, co się dzieje w pozycji szóstej.
Udział w podatkach dochodowych z siedemdziesięciu jeden milionów do stu osiemdziesięciu sześciu. Czyli jak odniesiemy się do jakby sumarycznej zmiany pomiędzy spadkiem tej subwencji a wzrostem, bardzo dużym wzrostem dochodów od mieszkańców z P I T u, to będzie to kwota prawie dwudziestu milionów złotych więcej w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli jeżeli mieszkańcy nas zapytają, jaka jest różnica w wyniku tej reformy, która została przeprowadzona, to możemy powiedzieć, że per saldo powiat ma około dwudziestu milionów złotych więcej. Jesteśmy w tej dobrej sytuacji jako powiat miński, że, że y, mamy tą premię bliskości Warszawy, mieszkańcy są trochę bogatsi niż średnio na Mazowszu, dlatego y, ta premia jest wyższa niż w powiatach tak zwanego Mazowsza regionalnego, z czego się oczywiście bardzo cieszymy. Y, Jeśli chodzi o kwestię, punkt, punkt ósmy, jeszcze jest taka pozycja źródła inne, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć milionów versus dwadzieścia jeden niespełna. Co to w tej kwocie jest? W tej kwocie są różnego rodzaju dotacje zewnętrzne i zobaczcie Państwo, w dwudziestym czwartym roku, w dwudziestym czwartym roku to były przede wszystkim tak zwane dotacje z Polskiego Ładu, które dostawaliśmy między innymi właśnie na budowę hali w Chemiku, natomiast plan na dwudziesty piąty rok również zakłada jeszcze częściowe wykorzystanie tych dochodów z Polskiego Ładu, bo jeszcze nie wszystkie umowy zostały zakończone. Mam nadzieję, że tych dochodów będzie oczywiście znacznie więcej jeszcze. No i tutaj zobaczcie już na tym slajdzie ewidentnie widać już prawie sześćdziesiąt procent dochodów powiatu jest, pochodzi z podatków dochodowych. W dwudziestym czwartym roku to było niespełna, to, to było niespełna trzydzieści pięć procent, także jest to bardzo duża zmiana. Myślę, że pozytywna. Tutaj mamy strukturę dwudziesty czwarty versus dwudziesty piąty rok i tu też widzicie to, o czym powiedziałem, te dwa, dwie pierwsze, dwa pierwsze kolory na górze słupków, czyli do środki na dofinansowanie zadań bieżących i dofinansowanie z programów U E, szary udział w podatkach dochodowych, czyli już taka największa część. I wydatki. I teraz tak, w dwudziestym czwartym roku planowane wydatki były poniżej trzystu milionów złotych, ale w wyniku różnych przesunięć, dotacji, które tam uzyskiwaliśmy, podpisywaliśmy umowy, te, do, te środki ostatecznie zostały zwiększone do trzystu dwudziestu siedmiu, natomiast planowane na dwudziesty piąty rok trzysta dwadzieścia pięć. I taka uwaga też metodyczna.
W kwocie wydatków, w kwocie wydatków w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku znajduje się pięć milionów złotych, które w tej chwili wypłaciliśmy firmie Remex z tytułu budowy hali sportowej w Chemiku. One, te, te wydatki zgodnie z umową były planowane na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no ale tutaj z uwagi na to, że te prace zostały wykonane, zostały przesunięte, czyli jakby te, te wydatki powinny zasilić dwudziesty piąty, ale weszły w dwudziesty czwarty rok. No oczywiście prawie połowa budżetu oświata i wychowanie i pomoc społeczna jedna szósta mniej więcej, jedna siódma. I teraz to jest też ciekawy, ciekawy slajd. Wydatki bieżące versus wydatki majątkowe. Oczywiście mamy, mamy wzrost wydatków bieżących dwieście sześćdziesiąt siedem do dwieście osiemdziesiąt cztery, natomiast wydatki majątkowe pięćdziesiąt dziewięć versus czterdzieści, to też jest jakby konsekwencją tych projektów głównie z Polskiego Ładu, które w tym roku realizowaliśmy, więc te wydatki majątkowe w tym roku były bardzo, bardzo duże. Tu są, to jest struktura wydatków według grup wydatków. Największa grupa wydatków, jeżeli chodzi o powiat, wszystkie wynagrodzenia starostwa i jednostek, szkół, wszystkich naszych placówek stanowią prawie sześćdziesiąt procent wydatków, sto dziewięć, niespełna sto dziewięćdziesiąt pięć milionów złotych. Niepokoi ten słupek, taki malutki, ten serek zielony, projekty z udziałem środków unijnych. Niestety bardzo mało mamy w budżecie i w poprzednich budżetach dotacji unijnych. Większość z nich dotyczy tylko programu Erasmus. Mam nadzieję, że to zmienimy. Dotacje trzydzieści pięć, wydatki majątkowe czterdzieści łącznie. No i tutaj macie Państwo wyciąg z załącznika inwestycyjnego. Nie będę tutaj, <clears throat> nie będę tutaj może szczegółowo tego omawiał, bo będzie w formie pytań, natomiast chciałbym w tym miejscu bardzo podziękować wszystkim radnym, wszystkim mieszkańcom i grupom, jednostkom na, za te wnioski budżetowe, jeżeli chodzi o nasze wydatki inwestycyjne. Potrzeb było bardzo, bardzo dużo, jak zwykle wielokrotnie więcej niż możliwości i staraliśmy się tutaj w tym budżecie w taki sposób te dotacje rozpisać, żeby priorytet miały projekty, które mają szansę na dofinansowanie zewnętrzne, czyli unijne K P O lub dotacje z gmin, i to głównie chodzi o drogi, jak również projekty, które zostały, są gotowe, mają dokumentacje techniczne, nawet mają pozwolenia na budowę. To przykład hala, hala w Mechaniku, która została złożona w czerwcu do dofinansowania. W maju, przepraszam, chyba pod koniec maja.
To są drogi, chodniki. Oczywiście no, mam nadzieję, że ten załącznik będzie żył swoim życiem już od stycznia. Będziemy go intensywnie aktualizować, bo chcemy tych środków pozyskać bardzo dużo. Już teraz złożyliśmy kilka wniosków. Wejdzie, mam nadzieję, że wejdzie ta dotacja z mechanika jak najszybciej. Tutaj macie Państwo schemat zadłużenia naszego powiatu i tu muszę przyznać, że zadłużenie powiatu miejskiego na dzień dzisiejszy to jest jedno z najniższych zadłużeń, jeżeli chodzi o województwo mazowieckie, jeśli nie, nie najniższe w strukturze, w strukturze zobowiązań. Łączne zobowiązania mamy sześć milionów sześćset, ale gdy odejmiemy kredyt, który planowaliśmy na trzy trzysta, a prawdopodobnie go nie weźmiemy, no to na koniec tego roku skumulowane zadłużenie będzie tylko trzy i trzy miliona złotych, czyli to jest bardzo niskie zadłużenie, około jednego procenta naszych dochodów, czyli mamy bardzo bezpieczną i stabilną sytuację finansową. Tutaj macie Państwo też ciekawy slajd. Może tutaj najciekawsze będzie udział wydatków majątkowych, bo to zawsze jest taka jakby taki wskaźnik pokazujący aktywność powiatu, czyli ten środkowy wiersz. Udział wydatków majątkowych w strukturze trzynaście, w dwudziestym pierwszym dziesięć, czternaście, osiemnaście, a teraz planujemy dwanaście przecinek cztery z gwiazdką, że mam nadzieję, że w wyniku tych wniosków będzie to znacznie więcej niż teraz planujemy. I ostatni chyba slajd. Dochody otrzymane z, przez powiat miński z programów Unii Europejskiej, czyli projekty unijne od dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to są kwoty, jak Państwo widzicie, no, w skali budżetu około jeden procent budżetu, niestety jedne z najniższych na Mazowszu i dlatego będziemy chcieli to zmienić. Jest dużo programów unijnych i jest bardzo dobra informacja z, od marszałka województwa. Zarząd podjął decyzję o tym, żeby w N U T stołeczny, i to też dotyczy tutaj gmin i widzę burmistrza Sulejówka również, poziom dotacji został zwiększony do osiemdziesięciu pięciu procent, czyli pięćdziesiąt procent będziemy mieli ze środków unijnych, a trzydzieści pięć procent będzie kwota dotacji z budżetu państwa, czyli bardzo atrakcyjna oferta, nic tylko składać wnioski i ten poziom, który jest bardzo niski, naprawdę wręcz powiedziałbym organiczny, bo to są głównie programy Erasmus, czyli coś, co szkoły i tak realizują. Myślę, że powinien w przyszłym roku podryfować co najmniej do dziś około dziesięciu milionów złotych i trzymajmy wszyscy wspólnie kciuki, żeby to się udało. Jest powołany nowy dyrektor, pan Daniel Kowalski, który będzie się tematem zajmował. Już podjął bardzo dobre i konkretne działania. Uratowaliśmy prawie cztery miliony dotacji dla szpitala i parę innych tematów już uruchomiliśmy. Wczoraj byłem też, odbyłem kilka wizyt i byliśmy u wojewody i u I u, w Urzędzie Marszałkowskim i też już konkretne rozmowy prowadzimy na temat kolejnych wniosków, ale czekamy oczywiście na wieści i tu się uśmiecham w stronę pani radnej Cichoń, na wieści w sprawie od wojewody, w sprawie ulicy Chruścielewskiego. Bardzo ważny temat. Mam nadzieję, że, że jeszcze przed świętami ta informacja o tym, o wynikach tego naboru będzie dostępna. Także, szanowni państwo, traktujmy ten budżet jako pewien start, jako pewną, pewną bazę wyjściową i organizm, który będziemy dopiero kształtowali. Naszym zamierzeniem naszego zarządu jest to, żeby bardzo aktywnie pójść w inwestycje, pozyskiwać środki na różne, z różnego rodzaju źródeł. Dopowiem jeszcze tylko tyle w tym, w tym punkcie, że prowadzimy w tej chwili negocjacje z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który również dysponuje bardzo fajną linią częściowo umarzalnych pożyczek, bardzo nisko oprocentowanych na budynki użyteczności publicznej, na inwestycje publiczne. Takie rozmowy są za nami. Wiem, że Sulejówek jest liderem tutaj, bo już prowadzi bardzo zaawansowane rozmowy, chyba już nawet umowę, panie burmistrzu, macie podpisaną. Chcemy iść śladami Sulejówka i również z tej oferty B G K skorzystać, bo jest bardzo atrakcyjna dla nas, nawet część tego będzie można umorzyć. Także szanowni państwo, ja jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim za ciężką pracę, bardzo dziękuję pani skarbnik za, za zaangażowanie, dyrektorom, panu, panu dyrektorowi Kulmie, wszystkim pracownikom, radnym, wszystkim zaangażowanym w konstrukcję tego niełatwego budżetu, ale myślę, że pełnego optymizmu i pełnego możliwości i przede wszystkim skrojonego w taki sposób, żeby w ciągu roku maksymalnie, ile będziemy mogli jeszcze pozyskiwać dodatkowych środków. Dziękuję serdecznie.